Witam Was. Dzisiaj film o tym urządzeniu, którego używam ostatnio, czyli o monokularze termowizyjnym od firmy Sytong. Jest to model, który Wam nic nie powie, ale X S zero sześć trzydzieści pięć, czyli takie oznaczenia, które tak naprawdę dla osoby, która po prostu poluje, niewiele dla niej mówią, tak? Dopiero jak ktoś się, że tak powiem, bardziej zapozna z tymi parametrami, to może mówić, że wie, o czym, o czym, o czym rozmawiamy. Natomiast co do zasady, de facto ten sam, w takiej samej obudowie, to samo urządzenie, ten X S, e, występuje z różnymi sensorami i z różnymi obiektywami. O, tu jest obiektyw. Więc e, prawda jest taka, że im ten, tak można powiedzieć, zgeneralizujemy, im ten obiektyw jest większy i im e, sensor jest większy, to mamy urządzenie, które jest lepsze i które jest droższe. A jak wiadomo, lepsze jest wrogiem dobrego. <clears throat> To, co jest fajne, wiele osób pyta o to właśnie, czy dany monokular nie ma, ma wejście po prostu na taki właśnie na statyw, tak? Tutaj gwint jest na statyw, także można sobie go też fajnie zamontować, czy na jakimś tam urządzeniu na ambonie, czy po prostu na jakimś statywie i w tym momencie mamy bardzo stabilny obraz. Natomiast co do zasady w ogóle obserwacja z tego urządzenia tak po prostu z ręki jest zupełnie komfortowa, znakomicie sobie wszystko w łowisku możemy tym sprawdzić, co jest, gdzie co wychodzi i ile zwierzyny mamy w łowisku. Ponadto drugi plus takich urządzeń jest taki, że no, zwiększa się bezpieczeństwo naszego polowania. My, ja teraz mam tutaj polowanie komercyjne na byki e, i mamy na przykład taki no, problem, może nie problem, no jest to pewien problem, tak, no bo jakby konflikt interesów, bo też mamy sporo osób, albo pojawiają się osoby, które po, nie polują, tylko robią zdjęcia na rykowisku. No i nagle, wiecie, ktoś jest schowany w miejscu, gdzie nie ma ludzi prawie nigdy, tylko na rykowisku, nagle ktoś w trzcinach siedzi zamaskowany. No i mamy pytanie, prawda, czy nasz strzał ewentualnie byłby bezpieczny w tym momencie, tak? No i z taką właśnie, z tą, z pomocą przychodzi tutaj takie urządzenie między innymi. To jest jedno użycie. Oczywiście, no co, no większość osób, co kupuje takie urządzenia, poza pewnie osobami, które chcą kogoś śledzić, czy coś tam, w, nie wiem, w mieście, no to są myśliwi, tak? Do czego używają takiego monokularu myśliwi? No przede wszystkim do obserwacji w terenie, tak? No bo to nie jest celownik, to nie służy do tego, żeby zamontować na broni i z tego strzelać, tylko po prostu montujemy sobie to na dłoni, możemy sobie wszystko przepatrzeć, co jest <clears throat> i mamy jasną sytuację. Powiem Wam, że to nie jest najwyższy model z tej serii X S, natomiast on jest przystępny cenowo, a jakość tego obrazu, co tam jest, no po prostu to w zupełności wystarcza. Ja jestem w stanie na, nie wiem, pięćset metrów, sześćset powiedzieć, czy to jest jeleń, czy sarna na przykład, czy dzik na przykład, tak?
Więc jakby to ma, no to, to jest super sprawa, tak? Pod tym kątem, że wiemy, gdzie te jelenie wychodzą. No i w przypadku na przykład polowania dewizowego, gdzie ważny jest po prostu ten efekt po prostu, żeby nie było pustych wyjść, bo nie każde łowisko, jak pewnie wiecie, jest takie, że się wychodzi i te jelenie po prostu wszędzie widać. No tu możemy sprawdzić po prostu, aha, tutaj się kręci chmara taka, tu taka chmara. E, możemy rozpoznać w tym byka, nawet widać e, poroże to nawet w tym, w tym, w tym urządzeniu. E, więc e, jest okej naprawdę, tak, e, pod tym kątem. Natomiast no, e, ja, żeby to było jasne, ucinam wszelkie spekulacje, jestem przeciwnikiem e, polowania na jelenie w nocy, bo jest to po prostu zwierzę, które powinno mieć spokój w nocy. No wiadomo, że gdzieniegdzie robią szkody, no to się je płoszy, prawda, e, i, i, i to jest inna, inna bajka. Natomiast co do zasady, e, po prostu no, jest termin, jest czas, kiedy można jelenie strzelać, no i tego się powinniśmy trzymać, tak? Ale odpłynę od tematu, tak? Co to urządzenie oferuje, tak? Czym jest lepsze, w czym jest lepsze od konkurencji? No jeżeli chodzi o konkurencję, jest ogromna, tak? To jest taki e, rynek, który się non-stop zmienia. Coś, co było jeszcze parę miesięcy temu na topie, teraz już jest normalne, e, bo są już lepsze urządzenia, albo takie same i tańsze. No i między innymi właśnie ta firma Sytong, to można powiedzieć, jest takim urządzeniem, które produkuje e, rzeczy, które, produkty, które są e, podobnej jakości obraz na przykład, albo takiej samej, albo nawet lepszej w niektórych przypadkach, w dużo niższej cenie, tak? Więc ktoś może sobie kupić coś, co jest naprawdę super, kilka tysięcy złotych mniej na przykład, tak? Też miałem, mam uwagi na kanale, a nie mówisz, ile co kosztuje, tak dalej. Sprawdźcie sobie, tak, ile co kosztuje, bo ja to obejrzycie ten film za miesiąc, za dwa i nagle się okaże, że jest różnica gruba w cenie, bo, bo na przykład coś się zmieniło, tak? Generalnie to jest produkt, który ma takie nowe życie, ta, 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 ta marka w ogóle. Ona wchodzi z nową teraz, że tak powiem, takim energią na rynek. No i będą się pojawiać nowe produkty tej marki. I no i przypuszczam, że no, generalnie wróżę jej sukces, tak, na, na rynku. Co ona oferuje, tak? Tutaj jest ten sensor większy, tak, te X, X S zero sześć, to już informuje nas, że zero sześć to chodzi o ten sensor, sensor sześćset czterdzieści na coś tam, już nie pamiętam. I to generalnie daje nam lepszy sensor, czyli to jest bardziej czułe, więcej odbiera, tak? E, mamy tutaj kilka trybów wyświetlania obrazu, czyli wyświetla nam, że punkt jest, albo na przykład białe tło i czarny gorący, albo czarne tło, biały, goro-, biały gorący, albo taki, te, to scalenie, można powiedzieć, taki system, albo no jeszcze jest tam jeden tryb, tryb taki można powiedzieć, to się nazywa Sky Mode. No to każdy sobie wybiera, co lubi, tak? No i generalnie w ogóle jakość tego obrazu takiego obserwowanego W mojej ocenie jest super, a na pewno jest wystarczająca, bo jeżeli, tak jak powiedziałem na wstępie, jesteśmy na kilkaset metrów, nie wiem, sześćset metrów rozpoznać, czy tam jest jeleń, czy to jest sarna, no to co więcej trzeba, tak? No oczywiście są, tak jak powiedziałem, lepsze jest wrogiem dobrego, są, nawet w serii Sytong mamy lepsze jeszcze modele. Są też druga seria, którą też Wam pewnie pokażę, ma z boku wbudowany dalmierz, czyli możemy sobie od razu dalmierzem po prostu zmierzyć odległość po prostu do danego punktu, to też jest fajne. No tu jest też taki laserowy wskaźnik, do czego on się przydaje, wiele osób nie wie. Ja na przykład sprawdzałem, nie wiem, widziałem w trawie borsuka, no to nie wiedziałem do końca, co to jest i gdzie to jest, bo chciałem w lornetce zobaczyć, bo nie widziałem w lornetce, a była taka szarówka. No to można było sobie ten punkcik włączyć i patrzeć sobie na ten punkcik, patrzymy, aha, tam wskazuje, tu jest borsuk i potem patrzę lornetką, faktycznie borsuk jest, nie? No to jest jedno z takich, że tak powiem, szans, że tak powiem, nie wiem, zobaczenia, upewnienia się co do czego, co, co oglądamy. No i co? To, co jest jeszcze bardzo istotne, to to, że wiele urządzeń na rynku, no to już ma ten standard, ale wiele ma jakieś dedykowane baterie. Tutaj mamy ten klasyk, który, znaczy klasyk, no to już od, używany przez dużą część producentów, czyli te osiemnaście sześćset pięćdziesiąt bateryjkę, ee, w sensie akumulator ładowalny. No i co? Skończy nam się, że tak powiem, nagle energia, wyciągamy drugą baterię, dalej działamy, tak? Nie musimy być uzależnieni od tego, że nie wiem, że nie mamy po prostu jak naładować, tylko możemy mieć kilka po prostu akumulatorów na kilkudniowy wyjazd i wszystko obsłużymy, tak? Po prostu, nie? Oczywiście nagrywa filmy, ro-, można robić zdjęcia, jest aplikacja, która się łączy z telefonem, także generalnie jest kupę możliwości. E, też będę Wam w tym filmie wrzucał te filmy, żebyście sobie obejrzeli mniej więcej, jaka to jest jakość takiego urządzenia, konkretnie tego, tak? Czyli X S zero sześć trzydzieści pięć, bo tak jak powiedziałem, wziąłbym model z, z X S zero sześć pięćdziesiąt i byłby lepszy obraz, tak? No ale to od razu jest drożej i pytanie, czy na polowaniu jest to potrzebne. Wiele osób kupuje najlepsze, na co, co, co może być, a są osoby, które jednak liczą się z jakimiś tam oszczędnościami, bo jeżeli coś jest wystarczająco dobre, no to czasami wydanie dodatkowych tysięcy złotych nie ma sensu, tak? Także tak Wam przedstawiłem, po prostu menu jest przejrzyste, wszystko tutaj działa dosyć intuicyjnie. E, tutaj mamy regulację ostrości na tym, na obiektywie. Tutaj możemy sobie tą regulację ostrości sobie ustawić, czy tam jak to każdy nazywa, regulację dioptrii. E, no i mamy kompletne urządzenie, które się mieści w kieszeni, to jest ważne, tak? Że to nie jest sytuacja taka, że mamy, nie wiem, coś nam e, wielkiego wisi na nas po prostu, aczkolwiek można to powiesić po prostu sobie gdzieś, natomiast jest to nieduże. Jest to nieduże, lekkie, nie przeszkadza, można tego nie używać na polowaniu, a zawsze można mieć przy sobie. No i to jest mniej więcej tyle, także dzięki wielkie za uwagę, no i widzimy się przy okazji kolejnej publikacji.